Bielawa pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, godzina około siedemnastej. W kolejnej bocznej alejce, alejce groby z okazałymi pomnikami, przystrojone kwiatami, chryzantemami, różnymi wiązankami oraz świecami zapalonymi przez najbliższych. Niektóre rodziny już wróciły do domu, inne jeszcze stoją przy grobach i wspominają bliskich, którzy odeszli. Widok na całą boczną alejkę. Niebo jeszcze jest ze śladami dnia, który powoli odchodzi. Noc dopiero nadejdzie za godzinę, może półtorej. Dziękuję za uwagę.